Ksiądz Krzysztof Grzywocz w jednej z konferencji powiedział: wartość człowieka wynika z akceptacji swojej złożonej natury, obejmującej zarówno uporządkowanie, jak i nieuporządkowanie. Dojrzałość polega na uznaniu, że grzeszność towarzyszy nam przez całe życie i zawsze będziemy potrzebować Bożego miłosierdzia. Moja osobowość rozpina się w biegunach. Potrafię być silny i słaby. Noszę w sobie grzeszność i tak będzie do końca życia. Bóg jest dobry dla wszystkich, także dla mnie, także dla Ciebie. I tę prawdę chce nam przekazać dzisiaj Bóg w Psalmie 145. Czy Bóg naprawdę może być dobry także dla mnie? Wielu ludzi, może nawet wielu z nas, w głębi serca nosi ciche przekonanie. Dla świętych tak, dla gorliwych pewnie, dla tych lepszych oczywiście, ale dla mnie? Po tym wszystkim, co było, z moją historią, z moimi upadkami. I właśnie w ten lęk bardzo mocno wchodzi dzisiejszy psalm. Pan jest dobry dla wszystkich, a Jego miłosierdzie nad wszystkim, co stworzył. Nie dla wybranych, nie dla idealnych, ale dla wszystkich. Psalm zaczyna się bardzo osobiście. Będę Ciebie wielbił, Boże mój i Królu. To jest wyznanie człowieka, który mówi: Ty jesteś moim Bogiem i Królem. Jesteś Królem mojego życia, całego życia, z jego zmaganiami, porażkami, grzechami, nadziejami. I dopiero z takiej relacji rodzi się uwielbienie. Nie z teorii, ale z prawdziwego doświadczenia.
Pan jest dobry dla wszystkich. I ta prawda bywa trudna do przyjęcia, bo Bóg jest dobry dla tych, którzy Go zdradzili, którzy się pogubili, którzy żyją daleko od Niego, którzy nie potrafią się modlić, którzy mają żal do Kościoła. Dobry dla wszystkich bez wyjątku. I Bóg jest dobry nie dlatego, że to wszystko jest dobre, ale dlatego, że to On jest dobry. Psalm mówi dalej: Jego miłosierdzie nad wszystkim, co stworzył. To znaczy, że Bóg nie ma jakiejś ograniczonej puli miłosierdzia. Nie ma go trochę. Nie rozdziela go według zasług. On nim obejmuje wszystko i wszystkich. To my mamy problem, żeby w to uwierzyć. Bo mamy swoje rachunki, swoje myślenie. Za to trzeba zapłacić, tego już się nie da cofnąć, tego Bóg nie może przebaczyć. A psalm mówi, On jest Bogiem miłosierdzia. W aklamacji przed Ewangelią wyśpiewaliśmy: Niebiosa, spuśćcie sprawiedliwego, niech zrodzi się Zbawiciel. Ta dobroć Boga ma konkretne imię i twarz. Jezus Chrystus. W Jezusie widzimy, jak konkretnie wygląda Boża dobroć dla wszystkich. Dla grzesznika, dla cudzołożnicy, dla celnika, dla Piotra, który się zaparł, dla łotra na krzyżu. I nikt z nich nie usłyszał: jesteś za daleko. Ale każdy usłyszał: przyjdź.
I teraz kluczowe pytanie dla każdego z nas, dla mnie i dla Ciebie. Czy ja jeszcze wierzę, że to przyjdź jest także skierowane do mnie? Czy może wciąż noszę w sobie lęk? Bóg jest dobry, ale nie dla takich jak ja. Adwent jest po to, żeby ten lęk rozbroić. Bo Bóg nie przychodzi jako sędzia <clears throat> grożący nam palcem, ale przychodzi jako Zbawiciel z otwartymi rękami. I za chwilę w Eucharystii ten dobry Bóg znów do nas przyjdzie. Przyjdzie nie do idealnych, ale do grzesznych. Przyjdzie do przytłoczonych swoją słabością, pełnych lęków i obaw. Nie do bezgrzesznych, ale do tych, którzy Go potrzebują. I znów powie każdemu z nas to samo. Przyjdź. Ksiądz Krzysztof Grzywocz mówił, że nasza osobowość rozpina się między biegunami. Potrafimy być silni i słabi. Nosimy w sobie grzeszność. I tak będzie do końca życia. Zawsze będziemy potrzebować Bożego miłosierdzia. I to nie jest żaden pesymizm, ale to jest realizm naszej wiary. Bo tylko ten, kto uznaje swoją słabość, może naprawdę przyjąć dobroć Boga. I tylko ten, kto przestaje udawać przed Bogiem, może doświadczyć Jego miłosierdzia. Dlatego dziś Bóg nie pyta nas, czy jesteśmy doskonali. On pyta tylko, czy pozwolisz mi być dobrym także dla Ciebie, takim, jaki jesteś.